Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Gothic Sagi. Dzisiaj odwiedzimy miejsce, w którym jest umieszczony kamień na wschód. To nie ta mapa, sorry. Już pokazuję. Boże, co ja gadam na wschód? Na zachód. <laughs> Zachodni kamień. Jest bardzo blisko nowego obozu, dlatego no, pokażę całą drogę. Nie będę musiał niczego urywać. Jak myślę, co by nie dokupić, albo nie, nie będę dokupywał miksturek na razie. Poradzę sobie z nimi. W poprzednim odcinku nauczyłem się albo nie, dokupię. Sorry, że tak przerywam, ale może zabraknąć. W poprzednim odcinku nauczyłem się trzeciego kręgu, więc już będę mógł stosować moją taktykę walki z magią.
Pokaż mi, co masz do zaoferowania.
Dokładniej z... Jest tylko jeden taki. Dokładnie z używaniem bryły lodu. Ale to wszystko się okaże w walce, jak mi to wyjdzie. Tak naprawdę. To się przyda przy takich mocnych przeciwnikach. No ale grupy przeciwników raczej chyba nie będę mroził. Nie wiem, czy w ogóle będę miał możliwość nauczenia się fali mrozu jako strażnik świątynny, raczej nie. Ale zobaczymy. Lećmy. Tak, po drodze też zlikwidujemy laboratorium nielegalne. Też to jest jedno zadanie, o których zapomniałem, że trzeba je wykonać wcześniej. Mianowicie Korkoloma już nie ma, więc nie będę miał komu oddać tego zadania, ale mogę je zlikwidować. Tu jest Lewus. Wstawaj, baranie. Wstawaj!
Spuściłeś mi niezłe...
Wpierdol, tak.
Co słychać?
Człowieku, czego chcesz?
Miałem paskudny dzień i ma...
Ty naprawdę...
Aj, nie ta opcja dialogowa.
No i po walce!
Sorry, sorry, pośpieszyłem się za bardzo. Tak jakoś... Ty, co tu?
Pokonałeś mnie w pięknym stylu, stary. Ale
Się pośpieszyłem, teraz muszę tracić czas.
Dobra, dobra! Spuściłeś...
Co słychać?
Człowieku!
Zbieracze wyglądają na spragnionych.
Zajmę się tym.
Zbieracz Horacy. Gdzie jest zbieracz Horacy? Z nim też miałem...
Hej, ty! Nie masz tu...
Chyba już sobie idzie powoli. Czy ja nie wykonałem dla niego zadania?
Przemyśla...
No i?
Nie.
A, muszę odwiedzić jedną osobę. Ale dobra, to czy też przy następnej okazji. Ponieważ nauczy nas 5 punktów siły, to warto. Ale to później. Miksturki. <clears throat> Cóż, zapada noc, a my
W dzisiejszych czasach mam już dość tej...
solo wybieramy się na niebezpieczną misję, nie wiadomo gdzie, w jakieś góry. O. Gorzki mech. Czym jest gorzki mech? Bonus punktu życia. Tak. Jej, jak ja was nienawidzę, bo się kuźwa przede mną bronicie. Mniej więcej na tym polega używanie bryły lodu. Ile to w ogóle many zabiera, jestem ciekaw. 3 many. Aaaa! Obrażenia. 50 obrażeń. To się opłaca.
Nie będę musiał iść jak zwykły wojownik na chama. Został mi tylko jeden do bezpośredniej konfrontacji. Ale niestety krótko trwa. To jest ogar jakiś. Pierścień! Proszę bardzo. Użyję światła. I uzdrowienia. Czy tam coś jeszcze żyje? Zaraz się przekonamy. Tutaj było jakieś zejście? Czy mi się zdawało? Takie coś. Tylko cały czas widać, że jesteśmy bardzo niedaleko od nowego obozu. O! Co tam się dzieje? Jakiś mag walczy z ogarem. Milten. Miltena już poznaliśmy.
Witaj, mój przyjaciel Lester z obozu na bagnie powiadomił mnie o twoich niezwykłych czynach. Jestem pod wrażeniem. Stałeś się bardzo potężny.
Robię, co mogę.
Ach, zawsze skromny, co?
Spotkałem Gorna.
Naprawdę? Gdzie?
W ruinach klasztoru, nad morzem. Bawiliśmy się w poszukiwaczy skarbów.
Zapewne nie omieszka mi o tym opowiedzieć podczas naszego następnego spotkania.
Co tu robisz?
Niedaleko stąd leży starożytny kamienny krąg. W jego centrum znajduje się wejście do podziemnej komory.
Jakiś rodzaj grobowca?
Tak, coś w tym rodzaju. W tym grobowcu znajduje się przedmiot, który chciałbym zdobyć.
Dlaczego nie zejdziesz do grobowca i nie zabierzesz tego, czego szukasz?
Och, to długa historia. Musiałbym zanudzać cię opowieścią o bardzo dawnych czasach.
No dawaj.
Śmiało, nigdzie mi się nie śpieszy.
No dobrze, po utworzeniu magicznej bariery, która stała się naszym wspólnym więzieniem, jeden z magów zamknął pod ziemią potężny artefakt.
Czyżbyś mówił o jednym z 5 kamieni ogniskujących?
Dokładnie. A więc znasz już historię pięciu kamieni?
Tylko mi nie mów, że ty też szukasz tego kamienia.
Nie, nie interesuje mnie kamień ogniskujący. Szukam pewnego talizmanu orków.
A co z twoim talizmanem?
Jestem przekonany, że jego poprzedni właściciel wykorzystywał go do ochrony przed rozwścieczonymi orkami. Jeśli mam rację, ten talizman może się okazać niezwykle przydatny.
Artefakt jest w jakiś sposób chroniony?
Tak, strzeże go potężne zaklęcie. Pierwszy rabuś, który spróbuje go zabrać, będzie przeklęty i zostanie skazany na wieczną egzystencję jako ożywieniec. Od tej pory po wsze czasy sam stanie się strażnikiem kamienia, który próbował ukraść.
Czy istnieje jakiś sposób na uniknięcie klątwy?
To już nie będzie potrzebne. Kilka lat temu jeden z magnatów polujący dla rozrywki na orków okazał się na tyle bezmyślny, że zszedł do grobowca. Teraz on jest strażnikiem spoczywających pod ziemią skarbów.
Szukam kamienia ogniskującego. Powinien gdzieś tam być.
Wygląda na to, że obydwaj szukamy czegoś w tym samym miejscu.
Zatem powinniśmy wspólnie przeszukać ten grobowiec. Ty znajdziesz swój talizman, a ja mój kamień ogniskujący.
W porządku, ale jest pewien mały problem.
Problem?
Tak, strażnik podziemnej krypty.
A nie można go po prostu posiekać na drobne kawałeczki?
To nie będzie takie proste. Ten ożywieniec zdaje się być niezwykle odporny na działanie zwykłego oręża.
Niech zgadnę, pewnie masz jakiś plan, jak go pokonać, tak?
No cóż, mam pewien plan, ale nie jestem w stanie sam go wykonać.
No to dawaj.
Zamieniam się w słuch.
Mam przy sobie magiczny zwój z niezwykle potężnym zaklęciem. To zaklęcie natychmiast niszczy wszystkich ożywieńców znajdujących się w okolicy.
Zatem dostanie się do grobowca powinno być dziecinnie proste, prawda?
Niezupełnie. Obawiam się, że nasz przeklęty strażnik nie jest już sam. Wygląda na to, że rabusie, którzy przyszli po nim, mieli równie mało szczęścia, co on sam. Pewnego razu zszedłem na dół i mało brakowało, a postradałbym życie. Jeden człowiek nie sprosta wszystkim przeciwnikom.
Daj mi ten magiczny zwój i razem zajmiemy się tymi ożywieńcami.
Ha, miałem nadzieję, że to powiesz. Niestety mam tylko jeden zwój. Wykorzystaj go przeciw strażnikowi. Pozostałe ożywieńce można zabić zwykłym orężem.
Rozumiem. No dobrze, którędy do tego kamiennego kręgu?
Chodź za mną.
No dobra, w takim razie pomóżmy Miltenowi, pomożemy w tym samym sobie. <clears throat>
No i jesteśmy. Ten tunel prowadzi wprost do grobowca.
Zatem ruszajmy. Pora złożyć wizytę strażnikom.
Wow, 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 wow. Za dużo ich. O, to jest ten strażnik. Ale skok. Ja chcę zlutować go teraz. Klucz, talizman orków. Dziwna sytuacja trochę. Wszedł na drzewo. Pomóżmy Miltenowi. No, Milten sobie daje radę. Jest dosyć potężnym magiem. Zresztą magowie w ogóle są potężni.
Dobrze, widzę, że znalazłeś talizman.
Proszę, weź go. Taka była umowa.
Dziękuję, przyjacielu. Nigdy nie zapominam o ludziach, którzy mi pomogli. Wrócę teraz do starego obozu. Może tam się jeszcze kiedyś spotkamy.
No to zyskaliśmy przyjaciela wśród magów. Widzimy piedestał. Skrzynię. W jednej ze skrzyń powinien być nasz kamień. Chyba nie w tej, bo jest zamknięta. Trzeba ją otworzyć wytrychami. O, całkiem pokaźna ilość rudy. Mamy swój kamień. Dobra. Teraz tak. Wrócimy do nowego obozu. A do fortecy na południu wyruszę z obozu na bagnie.
Znalazłem kamień ogniskujący pod kamiennym kręgiem.
Niesamowite. Mamy już 4 kamienie ogniskujące. Brakuje jeszcze tylko jednego. Oddałeś naszej społeczności nieocenione usługi. Jeśli uda ci się odnaleźć ostatni z kamieni, wkrótce będziemy znów na wolności. Widzę, że wykorzystałeś zwój teleportacyjny. Proszę, weź następny. Obyś wrócił cały i zdrowy.
Super. Został ostatni kamień, którym zajmiemy się w następnym odcinku. A tymczasem żegnam.